Cześć i czołem, moi drodzy podróżnicy, witam Was 6 lutego 2026, godzina 11:43, więc za 17 minut 12. Południe. <laughs> Nie jestem gdzieś w jakiejś Skandynawii czy gdzieś, że kurczę w nocy jest widno tak jak teraz, nie? Więc 12 za 17 minut. Dobra. Słuchajcie mnie, kochani, może troszeczkę Was zdziwiło moje to króciutkie, dwuminutowe nagranie, na którym widać, jak moje łapencje, moje graby rozpalają ogień. I to też trochę nietypowy sposób, bo przy użyciu smolnych patyczków i krzesiwa magnezowego. I ktoś powie, kuźwa, po co to na kanale o tematyce no, związanej z transportem, wykonywanym zawodem kierowcy i samą jazdą. Otóż, moi drodzy, no może to się przydać. Jeżeli nie w samym transporcie, to w życiu prywatnym i tutaj raz, że można było te umiejętności wykorzystać na przykład w takich historiach, jak miała miejsce na S4, gdzie droga została zablokowana, nie było możliwości jazdy, samochody stały w zaspach. No cóż, zdarza się, nie? No ale parę godzin jednak się stało. Co by się wydarzyło, gdyby na przykład ktoś ugrzązł gdzieś na jakimś bezludziu w Bieszczadach, czy gdzieś tam, gdzie lokalsi się nie zapuszczają, kurczę, w zimę, dopiero jak śniegi stopnieją, dopiero tam jadą. A ktoś, kto nie zna tych realiów, omyłkowo przez nawigację może zostać poprowadzony w takie miejsce, no i wtedy się robi niewesoło, moi drodzy. Droga, która latem w wakacje jest fajną dróżką wiodącą przez górskie serpentynki, w zimę staje się nieprzejezdną drogą, kurczę, a wręcz pułapką. Tak więc może się tak stać. Co wtedy? Stoimy, czekamy, może ktoś nam udzieli pomocy. Nie daj Bóg, żeby, kurczę, jeszcze to było miejsce, w którym nie ma zasięgu telefonu. Wiecie, albo bateria padła, no różnie to bywa. No i co wtedy?
No i wiecie, no żeby nie było takiej historii, jak była teraz pod Warszawą w Kampinosie, gdzie trójka ludzi poszła sobie na najzwyklejszy spacer po lesie. I skończyło się tym, że matka nie przetrzymała tego, kurczę. Zięć z żoną, z racji, że młodsi jakoś tam wytrzymali, natomiast matka, kurde, matka i zarazem teściowa, o, w ten sposób, nie dała rady. Zmarła. Jak inaczej mogła się potoczyć ta historia, gdyby któreś z nich umiało sobie poradzić w takiej sytuacji, gdzie jedno z nich wystarczyło, że umiałoby rozpalić ogień, co dałoby im ciepło i wyraźny sygnał dla służb o ich lokalizacji. Bo pomimo nocy w kamerach termowizyjnych, które używano w trakcie poszukiwań, ognisko jest naprawdę widoczne. To tak jakby, kurczę, świecił człowiekowi latarką w oczy, nie? Widać to. Tak więc, widzicie, zabrakło tu czegoś. A wystarczyło rozpalić ognisko. Ja tutaj na tym filmiku wam pokazałem. Wkoło śnieg. Sami widzicie. Było w tym momencie jakieś minus 15, a gdy kończyliśmy zasiadkę przy ognisku, temperatura była gdzieś już około 19-20 stopni. Na minusie. I my żeśmy sobie siedzieli spokojnie przy ogniu na powalonym pniu i było nam ciepło, komfortowo. Można było uniknąć tej tragedii, kurczę, tylko zabrakło umiejętności, moi drodzy. No i teraz tak, co chcę powiedzieć. Słuchajcie, ja na przykład, nie wiem, powiecie, że doszukuję się czegoś, ale powiedzcie mi, po co zostały rozesłane do ludzi te książeczki, w których instruuje się, jak się zachować w przypadku właśnie jakiegoś kryzysu, Braku energii elektrycznej, ogrzewania, działań wojennych, w przypadku, nie wiem, kataklizmu jakiegoś, kurczę, naturalnego, o co zadbać. Chociaż powiem wam szczerze, ten podręcznik tak troszeczkę tylko sygnalizuje jakieś zagadnienia, ale często nie podaje konkretnych przykładów. I tutaj na przykład mogę ciągnąć do przypadku właśnie tego, że trzeba zadbać o alternatywne źródła ogrzewania. I jakie to są te alternatywne źródła ogrzewania? Nic nie ma powiedziane. Inne będą dla mieszkania w bloku, inne będą dla domku jednorodzinnego. Mogą być wykorzystywane pewne źródła ogrzewania i tu, i tu. Nie ma nic przeciwko. Wiadomo, domek jednorodzinny ma o tyle dobrą sytuację, że ma jakieś tam kominy. Może być kominek, piec centralnego ogrzewania, czy nawet to podwórko, gdzie możemy napalić ognisko, na którym przyrządzimy jedzenie albo się po prostu ogrzejemy. Natomiast co w domu? Trzeba ogrzać mieszkanie. W domku jednorodzinnym na upartego da się, nie wiem, wkuć do komina, da się, kurczę, zrobić dziurę w ścianie, żeby wypuścić rurę kominową za dom i podłączyć tak zwaną kozę. W bloku, jak i w domku jednorodzinnym można postawić butlę gazową z przytwierdzonym promiennikiem ciepła, tak zwanym słoneczkiem, i też da się ogrzać. Różne są metody. Są biokominki, gdzie wlewacie odpowiednie paliwo i on sobie tam, kurczę, mrugając płomień, kurczę, ogrzewa. To nie jest duża moc, ale zawsze coś. Te parę stopni, kurczę, ciepła może uratować życie. Może zadecydować o tym, czy przetrwacie, czy doczekacie pomocy, czy nawet doczekacie rozwiązania problemu, na przykład zaniku prądu, czy ciepłej wody. Więc tutaj naprawdę Tak jak mówię, trzeba się jeszcze, oprócz tego, co tam jest napisane w tym podręczniku, to jeszcze trzeba się samemu naprawdę douczyć, doinformować, przejrzeć internet, może znaleźć jakieś stare książki i wiecie, i się troszeczkę podszkolić. Ja no miałem na tyle dobrą sytuację, że raz, że wychowałem się właśnie w okolicy, gdzie na wyciągnięcie, można powiedzieć, ręki miałem las. Masę czasu spędziłem za smarkacza, kurczę, w tym lesie. Wyganialiśmy się i tak dalej, kurczę, po drzewach się nałaziło, konstruowało się różne rzeczy, szałasy, ziemianki, bawiło się, kurczę, w czterech pancernych i tak dalej, kurczę, w Janosika, jak to tam, kurczę, w tamtych latach było. I było, wiecie, i to przez zabawę człowiek się uczył. I ja mam nadal we krwi, kurczę, właśnie to zamiłowanie do obcowania z naturą. I powiem wam taką ciekawostkę. Przez moje całe życie można by powiedzieć, że na palcach jednej ręki można policzyć moje wyjazdy wakacyjne, gdzie nocowałem w domku letniskowym lub pokoju hotelowym, lub gdzieś na jakiejś prywatnej stacji. Natomiast wszystkie inne wyjazdy, a było tego, uwierzcie mi, były spędzane w namiocie. W zeszłym roku pojechałem do brata i tam nocowaliśmy, kurczę, w namiocie. Pojechaliśmy nad jezioro i żeśmy spędzili czas właśnie nad jeziorem. I widzicie, tak to, kurczę, bywa. Co tu jeszcze wam powiedzieć? No nie bagatelizujmy, kurczę, umiejętności poradzenia sobie w trudnych sytuacjach. Jesteśmy rozpieszczani przez technologię, która nas otacza. Jesteśmy przekonani, że jest tak ta technologia rozwinięta, że nic złego się nie może stać.
Otóż nie, moi drodzy, właśnie otóż nie. I najlepszym tego przykładem jest właśnie ta niepotrzebna śmierć kobiety w Kampinosie. Przez tą zimę, słuchajcie, tej zimy mamy już ponad 43 chyba na chwilę obecną. Zresztą od momentu, kiedy tą wiadomość usłyszałem, było 43 przypadki śmierci przez wychłodzenie. Ilu z tego było bezdomnych, ilu było, kurczę, ludzi, którzy, nie wiem, wypili, zasnęli na śniegu gdzieś tam. Tego nie wiem. Nie znam szczegółów dokładnych każdego przypadku. Ale 43 osoby w kraju, który przez wielu jest uważany za kraj bezpieczny, bo technologia nas chroni. Guzik prawda. Zobaczcie, technologia.
Władze drogowe. 900 metrów.
Wywaliło rurę, kurczę, ciepłowniczą. Całe ulice, całe osiedla, kurczę, wyłączone z ogrzewania. Gdzieś tam, kurczę, awaria energetyczna się wydarzyła. Ludzie bez prądu. Ile razy tak było w Górach Świętokrzyskich, ile razy tak było w Bieszczadach, nawet w aglomeracjach miejskich, nawet na dziś nie można być w 100% pewnym, że nas to nie spotka. No i blokuje, kurde. No istny dzban z tego, kurde, gościa w Volkswagenie.
Spieszy mu się chyba na tamtą stronę.
No kurczę, ten, zamiast poczekać, kurde, zakończyłoby się fajnie, kurde, nie, musi, kurczę, pociągnąć. On musi pokazać, że ma auto. No nic. Spokojnej drogi, kurczę, i miłego weekendu. Oby takich dzbanów jak najmniej na drodze.
Zgadza się, kolego, i nawzajem.
No, widzicie, koledzy, na żywo sytuacja. Przyblokował kolegę, nie dał mu się włączyć do ruchu. Ja zjechałem, chciałem się wykazać kulturą Zjechałem na lewy pas, żeby tamci dwaj mieli możliwość spokojnie nabrać prędkości, wjechać na trasę. No ale ten w Volkswagenie postanowił, że nie, no kurde, on nie będzie, kurczę, czekał. I przyspieszył, zablokował tą ciężarówkę, która jechała przed nim. Co tu dużo komentować. No a wracając do tematu bushcraftu, survivalu, tak więc mówię, warto naprawdę popatrzeć i powiem wam szczerze, i tak od siebie, tu od siebie, kurczę, mogę wam dać gwarancję, że sprawia to naprawdę dużo frajdy, satysfakcji, jeżeli to zrobicie sami, uda wam się, no to kurczę, jesteście tam psychicznie podbudowani, kurde, że faktycznie, kurde, no nie jesteście jakimiś sierotami, że potraficie, że dajecie radę. A jeszcze jak się troszeczkę tak, kurczę, weźmiecie i podbudujecie, podszkolicie, bardzo fajnie wam zacznie to, będziecie to robili co jakiś czas, kurczę, i tą technikę doszlifujecie, to wziąć dzieciaki. Może być córka i może być chłopak, obojętne. Ale dać im możliwość zrobienia tego. Wiecie, jak dzieciaki się, kurczę, wkręcają? My mamy w naszej psychice od pradawnych czasów jakąś ciągotkę, kurde, do ognia. W wielu podręcznikach jest o przetrwaniu i w ogóle jest zapisane, że jak jest nam źle, jesteśmy przemoczeni, zziemnięci i w ogóle, ale i tak, kurczę, jesteśmy zdołowani. Rozpalenie ognia i posiadanie właśnie ogniska, źródła ciepła, przy którym możemy się ogrzać, powoduje naprawdę duży skok w naszej mentalności i odzyskujemy wiarę, że damy radę. Tak więc naprawdę mówię, trzeba coś tam, kurczę, dla siebie zrobić i naprawdę zachęcam.
Wybierzcie się gdzieś w miejsca, oczywiście nie doradzam, abyście to robili byle gdzie w lesie, kurczę. Są do tego miejsca wyznaczone i patrzcie, czy nie ma na przykład zakazu, bo jest duże zagrożenie pożarowe, ale są miejsca wyznaczone. Można nawet coś takiego, moi kochani, zrobić u siebie na podwórzu. Przyjdzie majówka, rozpalanie grilla. Kurczę, idealne miejsce do tego, żeby na przykład potrenować rozpalanie ognia przy użyciu kory brzozowej bądź tych smolnych szczapek albo innych materiałów, na przykład z węglonej bawełny, chusteczki higienicznej, jakichś innych spreparowanych rozpałek, huby drzewnej. To wszystko można przećwiczyć i jeszcze jak to będzie w towarzystwie, wiecie, będzie to w towarzystwie i ktoś zobaczy was stojącego na przykład, kurde, z krzesiwem, ktoś popatrzy, powie, ej, co ty, kurde, kawałek pręta, co to jest? Ale jak zobaczy, że kurczę, snop iskier się przy naprawdę niewielkiej sile ten snop iskier wali, kurde, z tego pręta, to będzie wow, ty, pokaż, ja chcę spróbować tak. I sam, kurczę, mówię wam, ludziom to robi, naprawdę na ludziach robi to wrażenie, a jeszcze jak właśnie w ten sposób rozpalicie grilla, kurczę, no naprawdę możecie zabłysnąć w towarzystwie i znaleźć, kurczę, jeżeli nie na cały ten wieczór, to przynajmniej na ładnych parę minut albo dziesiątek minut, kurczę, słuchaczy. Tak więc naprawdę zachęcam do trenowania, do wypróbowywania siebie. Nie każę tu wam spać na śniegu, w minusowych temperaturach, w deszczu i tak dalej. Ale zobaczyć, przygotować się. Może tego nie będziemy potrzebowali wykorzystać w swoim życiu. I oby tak było. Ale warto mieć taką umiejętność. No. Dobra, kończę, moi drodzy, bo to 20 minut już ponad, kurczę, nagrania, tak więc trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia do następnego razu. Hejka!